No, zbliżamy się do dachu Europy. Jeszcze jakieś 150 metrów. Idziemy granią. Musimy cały czas oddychać. Jest bardzo rzadkie powietrze. I żeby nie zemdleć, to trzeba cały czas oddychać. Bardzo powoli idziemy. Tym bardziej, że musimy utrzymywać równowagę. O, na prawo i na lewo. Mamy przepaść. No tak. Idziemy. 100 metrów do Mont Blanc. To już jest końcóweczka. Mam łzy w oczach i ciarki mnie przychodzą po całym ciele. Niesamowite uczucie. A widok! <laughs> To jest to! Mam wszędzie gęsią skórkę. I ciarki mnie przychodzą. <laughs> Najwyższy szczyt Europy. Iuuu!
Proszę.
Paweł, dwa kroki dalej tam.
Tak, ja chciałem, by picture było. Tam dalej pójdziemy.
Nie, to tak.
No, ale tam jest mało, tam będziemy więcej miejsca na foty. Zobacz, tutaj dużo.
To można podejść.
O, i tu jest eleganckie miejsce. Parking.
Siadaj sobie, na razie usiądź sobie spokojnie.
Ja też się popłakałem. Możemy. Ale najpierw zdjęcia chyba. Ale oddychajcie cały czas. To nie jest tak, że już można sobie odpuścić. Normalnie jak wchodziłem, miałem całe ciarki, wiecie? I łzy w oczach. Całe ciało w ciarkach było, jak tutaj wchodziłem. Takie miałem emocje.